Cześć, mówi do Was Doro Marszałek z Inkubatora Uniwersytetu Warszawskiego. Zapraszam Was serdecznie do wysłuchania pierwszego odcinka nowej serii podcastu Uważnie o przedsiębiorczości. Świat technologii zauważył już istnienie okresu. Świadczy o tym chociażby standardowe monitorowanie, które mają już wbudowane w większości smartwatche. Niedawno widziałam też pomysł na wkładki higieniczne badające stan zdrowia w oparciu o analizę krwi menstruacyjnej. I to o tym, jak może wyglądać nowoczesność w tej kwestii, chciałabym dzisiaj porozmawiać. Bo skoro wiemy, jak ważny jest rytm dobowy dla naszego zdrowia, to i o tym miesięcznym, dotyczącym oczywiście kobiet, warto pamiętać i prowadzić rzetelną edukację pozwalającą na życie z nim w zgodzie. A co to znaczy? Jak mądrze edukować? Dowiemy się o tym od mojej gościni. Uważnie o przedsiębiorczości, czyli o ludziach i ich przedsięwzięciach. Dziękuję, że słuchasz podcastu Inkubatora Uniwersytetu Warszawskiego. 29 września odbyła się gala demo 14. edycji Brave Camp, czyli intensywnej tygodniowej szkoły przedsiębiorczości, na której osoby studiujące na 10 warszawskich uczelniach oraz w filii Politechniki Warszawskiej w Płocku pracują nad swoimi projektami w dwóch ścieżkach: biznesowej i społecznej. Projekt, o którym będziemy dziś rozmawiać, zdobył w drugiej ścieżce wyróżnienie i nagrodę publiczności. A o warsztatach w rytmie cyklu rozmawiam z Magdą Halską, studentką Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego, Wydziału Nauk o Zdrowiu, Położnictwa. Cześć!
Cześć.
Gratuluję Ci tych wyróżnień i cieszę się, że jesteś dzisiaj ze mną.
Dziękuję bardzo.
Warsztaty, które dają nastolatkom wiedzę, pewność siebie i sprawczość na każdy dzień. Tak o nich napisałaś. Czy planujesz mówić też o tym, że jednak można farbować włosy i kisić ogórki podczas okresu? Na marginesie. Nie chcę trywializować, bo temat jest i trudny, i poważny, ale według raportu takie przekonania nadal w 2020 roku istniały i to u 21% ankietowanych kobiet.
Tak, jako początek moich warsztatów planuję takie krótkie obalanie mitów właśnie z dziewczynami, żeby zgadywały, czy to jest prawda, czy fałsz i na przykład o tym kiszeniu ogórków słyszałam i też chcę im o tym powiedzieć.
Podczas konsultacji pytałaś o to, jak weryfikować wiedzę gromadzoną na potrzeby warsztatu i to też moim <laughs> zdaniem mocno świadczy o tym, jak dużo tych mitów się zakorzeniło w naszej kulturze i świadomości. I najgorszym z nich jest chyba ten wychodzący z naszej mentalności katolickiej, że jest to nasz krzyż i że to musi boleć. I otóż nie musi, ale naprawdę trzeba podejść do tego tematu holistycznie. I jak to wygląda z twojej perspektywy studentki na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym?
Myślę, że jeżeli taki mit funkcjonuje, to nie jest zasługa kultury chrześcijańskiej, która dużo wniosła dobrego w nasz świat, tylko po prostu zła interpretacja tego, bo jest to po prostu natura. Tak człowiek jest stworzony, tak człowiek jest zbudowany. Kobieta żyje w tym cyklu miesięcznym i właśnie chciałabym dziewczynom mówić, że to jest naturalne, że to jest dobre i też jak one mogą na co dzień nie kontrolować swoje ciało, tylko po prostu je obserwować i w zgodzie z nim żyć.
Też pewnie jak na każdym z tych etapów cyklu się ze sobą odnaleźć i dobrze się sobą zaopiekować.
Tak, żeby były takie wobec siebie wyrozumiałe, że jak mają gorszy humor albo źle się czują, to nie jest kwestia, że z nimi coś jest nie tak, że coś one źle robią, tylko po prostu tak działa ich ciało i one muszą dać temu ciału odpocząć.
Co nie jest łatwe w naszej kulturze, bo te obowiązki, które na co dzień pełnimy, nie dają nam takiej taryfy ulgowej, nie dostajemy jej instytucjonalnie.
Świat teraz działa w rytmie dobowym, a nie w tym takim naszym miesięcznym, ale myślę, że jest dużo rzeczy, które same możemy robić w tym życiu prywatnym, nawet jeżeli zawodowe czy szkolne musi się dostosować jak na ten moment. Możemy po prostu po szkole jednego dnia zaplanować sobie więcej aktywności, więcej spotkań, nowe wyzwania, a innego dnia po prostu odpuścić, odpocząć, wypić ciepłą herbatę i po prostu spędzić czas na przykład z bliskimi w bezpiecznej przestrzeni.
Czy jest jakiś twój ulubiony trik, który możemy zastosować, dbając o siebie na którymś z tych etapów?
Stosuję kilka rzeczy, na przykład suplementacja omega-3, która zmniejsza, redukuje bolesne miesiączkowanie, czy różne ćwiczenia relaksacyjne, które też mają na to taki wpływ. Ale moim ulubionym trikiem jest po prostu to, że jak na przykład mi samej chce się płakać, to nie obwiniam się za to, tylko po prostu wiem, że mam teraz wysoki progesteron i niskie estrogeny i to przez to mam taki humor.
Wysoki progesteron, niskie estrogeny.
Tak, to jest charakterystyka fazy lutealnej, czyli drugiej fazy cyklu miesiączkowego, tej przed kolejną miesiączką, która jest właśnie znana też jako PMS. Możemy się wtedy tak czuć i to jest naturalne.
Będę pamiętać. Edukacja zdrowotna działa w polskiej szkole od 1 września tego roku. Sprawdziłam i w programie nauczania nie występuje w szkołach ponadpodstawowych ani słowo okres, ani miesiączka, ani menstruacja. Za to dla najmłodszych uczniów pojawiają się w kilku miejscach. Na przykład jest mowa o potrzebach higienicznych w okresie dojrzewania, produktach menstruacyjnych, ale również o zjawisku ubóstwa menstruacyjnego. To, co mnie jednak bardzo zmartwiło, to to, że w proponowanych formach zajęć w tabelce pojawia się forma nazwana pogadanką, co już na samym wstępie dyskwalifikuje takie zajęcia. Dobrze, że w tej części o dojrzewaniu pojawiają się inne propozycje na aktywności edukacyjne, na przykład gra fakty i mity o miesiączce. Uczniowie odgadują, co jest prawdą, a co nie. Ćwiczenia, co mi pomaga kiedy. Uczniowie piszą lub rysują sposoby radzenia sobie z różnym samopoczuciem w cyklu, a na końcu propozycja refleksji, że miesiączka to naturalna część życia. Im lepiej ją znamy, tym łatwiej o siebie zadbać. I to jest spójne z tym, co nam powiedziałaś. Jak to całościowo jest różne od tego podejścia, które będzie wyróżniać twoje warsztaty?
Właśnie chciałabym, żeby moje warsztaty były jak najbardziej interaktywne, żeby nie były taką pogadanką albo prezentacją, więc mam właśnie przygotowane wiele aktywizacji dla dziewczyn. Myślę też o tym, żeby na przykład właśnie zrobić razem z nimi różne ćwiczenia fizyczne, by to było nie dość, że interaktywne, to jeszcze takie fizycznie angażujące. I może też na przykład właśnie wcześniej wspomniałam o kwasach omega-3, które redukują to bolesne miesiączkowanie, a inną taką substancją jest na przykład imbir, który też ma działanie przeciwzapalne, co jest tutaj istotne, więc może będziemy na przykład też razem robić herbatę imbirową, żeby tak naprawdę w praktyce zobaczyły, jak mogą sobie z tym radzić. I też oczywiście chcę na przykład zrobić przygotowanie z nimi takiego okresowego pomocnika, gdzie byłyby różne produkty menstruacyjne, gdzie byłyby i na przykład tabletki przeciwbólowe, ale też, nie wiem, może trochę gorzkiej czekolady, która ma wysoki poziom magnezu i też wyzwala endorfiny, co pomaga nam w tym czasie.
Kolejne moje pytanie, które w sumie jest kontynuacją tego, o czym rozmawiałyśmy. Nie ma być to forma wykładowa, mówisz. A jakie tematy będą poruszane? Chodzi mi o dostosowanie do poziomu odbiorców. Czy raczej celujesz w szkoły podstawowe czy ponadpodstawowe?
Ja chcę dotrzeć na początku z tym warsztatem do trochę starszych dziewczyn, które już miesiączkują od kilku lat, u których też ten cykl trochę się ustabilizował, bo wiem, że też taka bardzo podstawowa wiedza o menstruacji jest przekazywana. Są różne raporty, właśnie różne już propozycje takich lekcji, a mało kto mówi o tym, co dalej, czyli nie tylko, że ta miesiączka, tylko że jest też na przykład owulacja, tak? I że jest faza folikularna, czyli ta pierwsza faza, potem jest ta faza lutealna. I do miesiączki się wszystkie przyzwyczajamy, bo jest to po prostu najbardziej widoczne. Natomiast wiele już dorosłych kobiet nie wie, jak ten organizm funkcjonuje przez cały miesiąc. I właśnie na tym chcę się skupić, żeby o tym rozmawiać. I dlatego właśnie do tych starszych dziewczyn, które już mają tą miesiączkę, u których ten cykl już trwa, one już to widzą, ale żeby pomóc im zgłębić to, bo to dotyka po prostu każdego ich dnia, a nie tylko tego, kiedy mają okres.
I one jeszcze nie miały tej edukacji zdrowotnej w szkole, więc jest szansa, że nie wszędzie ten temat był rzetelnie i holistycznie właśnie omówiony. Jak się do tematu menstruacji podchodzi na twoich studiach? Czy są jakieś aspekty, które cię zaskoczyły?
U nas na studiach dużo się bardzo mówi o tej fizjologii, ale tak o samym cyklu miesiączkowym nie, no bo więcej rozmawiamy o porodzie, o ciąży, o różnych ginekologicznych chorobach. Natomiast rzeczywiście gdzieś tam czytając o tym, dowiaduję się coraz, coraz to nowych rzeczy, tak? Chociażby właśnie ten kwas omega-3, o którym mówiłam, który naturalnie występuje tylko w tłustych rybach. Czyli jak dziewczyny na przykład są na diecie wegetariańskiej albo nie jedzą ryb, a powiedzmy sobie nawet jak dziewczyny jedzą mięso, no to zwykle jest to pewnie kurczak, a rzadko kiedy tłuste ryby 2 razy w tygodniu, no to wtedy rzeczywiście ta suplementacja jest bardzo istotna. Ona jest też istotna później w ciąży dla rozwoju dziecka, ale można ją stosować właśnie wcześniej i rzeczywiście ma ona takie działanie redukujące ból.
Skąd u ciebie wziął się pomysł na to, żeby zająć się takim tematem i żeby zacząć szerzyć tą mądrą wiedzę na ten temat?
Ten temat obserwacji siebie od dawna mnie interesuje też pod względem takiego naturalnego planowania rodziny, bo kiedy wiemy, jakie mamy dane fazy cyklu, to wiemy, kiedy mamy dni płodne, dni niepłodne, kiedy dziecko może się począć, kiedy nie. I ponieważ mi to było przedstawione właśnie jak byłam nastolatką, to teraz już o tym wiem. I jak będę sama planowała dziecko, to po prostu łatwiej mi jest to obserwować. Natomiast wielu dziewczynom się o tym nie mówi. Mówi się dużo o antykoncepcji, bo to jest forma taka, nie wiem, pewniejsza w odbiorze społecznym i taka szybsza. Natomiast uważam, że bardzo warto siebie obserwować i wiedzieć, która to jest faza. A poza tym widzę, jak to bardzo wpływa na moją codzienność. Rzeczywiście te różne fazy, jak ja się różnie czuję, jak różne rzeczy jem, czy właśnie jestem bardziej towarzyska, czy mniej, czy potrzebuję więcej, czy mniej snu. Także widzę po prostu, jak bardzo w moim życiu to się odbija i chcę też tą wiedzę szerzyć dalej.
A korzystasz właśnie z jakichś nowinek technologicznych w tym celu, żeby obserwować siebie, tak jak wspomniałam na początku, ze smartwatcha czy aplikacji, które możesz nam polecić?
Korzystam z aplikacji menstruacyjnej, żeby zapisywać, kiedy mam okres, jakie mam różne odczucia w czasie miesiąca, ale też nie zostawiam tej aplikacji takiej władzy nade mną, bo one często przewidują, że na przykład będziesz miała okres za 2 dni. No i to nie jest prawda, bo nasz organizm nie działa jak zegarek, nie działa jak jakiś mechanizm. Także korzystam z tego, ale tylko jako sugestię, a nie jako taką ostateczną wiedzę. I tak też polecam robić, bardziej ufać sobie niż telefonowi.
Jaki jest odbiór tego tematu w szkołach, z którymi już próbowałaś nawiązać kontakt? Czy już z kimś ci się udało porozumieć?
Na razie nawiązałam kontakt rzeczywiście na Brave Campie z kilkoma szkołami. Po prostu słysząc moją prelekcję, sami podchodzą do mnie dyrektorzy czy nauczyciele i proszą, żeby przyjść do szkoły. Teraz ten warsztat jeszcze jest w fazie przygotowania i w przyszłym tygodniu będzie próbnie prowadzony dla po prostu młodszych koleżanek. Natomiast jak ta próba się uda i wyciągniemy jakieś pierwsze wnioski, no to w grudniu będę chciała rzeczywiście pojechać do pierwszej szkoły, gdzie zaprosił mnie dyrektor.
Dyrektor? Mężczyzna?
Tak. Osoby, które się tym interesują, które podchodzą, które pytają, to są mężczyźni.
Wow, to jest bardzo fajna informacja i również w naszej rozmowie wyszło, że chciałabyś takie warsztaty zorganizować dla innej grupy odbiorców, czyli dla ojców.
Tak, bardzo bym chciała też edukować ojców na ten temat. Niekoniecznie są oni chętni, żeby taką wiedzę przyswajać, tak samemu z siebie ich szukać, natomiast poszukam sposobów, żeby do nich dotrzeć, bo po prostu może oni sami nie doświadczają tego cyklu, ale jest on ogromną częścią życia ich córek, ich żon ich sióstr, więc chciałabym, żeby wiedzieli, co się dzieje, żeby potrafili pomóc, zrozumieć i mam nadzieję, że dzięki takiej wiedzy też w rodzinach po prostu relacje się będą poprawiały i będą się wykazywali większym zrozumieniem.
I tu mam takie dwie myśli. Pierwszą jest to, że tak jak rozmawiałyśmy na początku, nadal bardzo dużo tej dezinformacji jest w internecie, więc to, że oni będą się edukować u ciebie jako profesjonalnej edukatorki, to jest dobra wiadomość. A druga rzecz to jest to, że podczas też właśnie swojego wystąpienia na Gali Demo zaczęłaś swoje wystąpienie od tego, że powiedziałaś o tych nieporozumieniach, które często w tych rodzinach, gdzie są nastolatki, się pojawiają i że części z nich można by było uniknąć właśnie dzięki temu, że rodzina lepiej rozumie, co się z tą córką aktualnie dzieje.
Tak, zdecydowanie. Myślę, że relacje rodziców z nastolatkami ogólnie to jest trudny temat i dla jednej, i dla drugiej strony. Dlatego uważam, że im więcej ci rodzice się dowiadują na temat dojrzewania i córek, i synów, i tego właśnie, co dokładnie się z nimi dzieje, jakie oni emocje przeżywają, jakie zmiany biologiczne zachodzą w ich mózgu. To, że jedna część mózgu już jest wytworzona, druga nie. To, że właśnie na przykład ten cykl miesiączkowy, że ta dziewczyna dopiero się uczy, poznaje, pierwszy raz ją spotykają niektóre rzeczy i po pierwsze te nastolatki są w tym zagubione, a po drugie właśnie ci rodzice też nie do końca wiedzą, co się dzieje, więc myślę, że edukacja to jest właśnie ta droga do porozumienia i do lepszych relacji w rodzinach.
Czy wiesz, jak wygląda taka edukacja w innych krajach? W Polsce taki edukator menstruacyjny, edukatorka menstruacyjna to nie jest jeszcze popularny zawód, o ile w ogóle jest w jakiś sposób wyodrębniony i nazwany. A jak to wygląda gdzie indziej?
Rzeczywiście w Polsce nie ma za dużo takich edukatorów na ten moment, ale wiem, że za granicą są, na przykład w Wielkiej Brytanii widziałam, że jest taki kurs. Natomiast dużo kosztują takie kursy, więc na razie muszę się posiłkować tą wiedzą, co mam i może kiedyś tam pojadę.
Więc jeżeli będzie jakaś zbiórka crowdfundingowa na ten cel, na pewno w ramach inkubatora Was o tym poinformujemy. A co myślisz o takiej grupie odbiorców, jakimi właśnie są młodzi mężczyźni, studenci, uczniowie? Myślisz, że byłoby powodzenie takiego warsztatu?
Myślę, że to jest na pewno potrzeba, bo tak jak o tych ojcach rozmawiałyśmy, tak, to ci ojcowie też byli wcześniej młodymi chłopakami i że na pewno jest taka potrzeba, żeby oni wiedzieli. Natomiast wyzwaniem będzie to, jak do nich dotrzeć i jak to przedstawić, bo też z rozmów po prostu z kolegami wiem, że to jest dla nich krępujący temat i też niekoniecznie, nie mając na przykład konkretnie dziewczyny, którą oni muszą jakoś tam zrozumieć, muszą czy chcą, no to ten temat wydaje mi się, że ich nie dotyczy, więc po prostu sposób dotarcia do nich będzie trudniejszy niż do dziewczyn.
Tak, to na pewno jest jedno z takich zadań, w jaki sposób mówić o, tak jak mówisz, dosyć krępujących tematach, żeby ten uśmieszek pod nosem, czy nawet ten śmiech, który pokazuje skrępowanie, przeszedł w ciekawość, w otwartość i coś dobrego wniósł, żeby ta krępacja zniknęła. Bo tak jak rozmawiałyśmy, jest to zupełnie naturalna sprawa. Tylko dotyczy połowy populacji, a nie całej i może stąd to wynika. Teraz trochę zmieniając temat, byłaś uczestniczką Brave Campu. Jak to wpłynęło na twój projekt? Co najbardziej cię zaskoczyło i co uznajesz za najcenniejsze w tym doświadczeniu?
Brave Camp to był niesamowity projekt, niesamowity wyjazd. Jestem bardzo zadowolona, że mogłam tam pojechać, że miałam taką szansę. Cały tydzień bardzo intensywnie uczyliśmy się o tym, jak robić projekty, jak robić biznesy. I ja pojechałam z jakimś tylko pomysłem, a tam się nauczyłam, jak szukać problemów, rozwiązań konkretnych, co będzie szczególną wartością dla mojej grupy odbiorców, dla moich klientów, jak finansować, szukać finansowania właśnie, jak zająć się budżetem, marketingiem, promocją. No po prostu taka niesamowita, ogromna dawka wiedzy i inspiracji. I nawet nie tylko do tego projektu, który teraz będę robić, ale naprawdę wierzę, że ta wiedza będzie przydatna mi przez całe życie przy każdym projekcie. Czy to będzie projekt biznesowy, czy to będzie nawet projekt rodzina, czy to będzie projekt jakiś swój, społeczny, gdzieś wolontariacki na boku. To po prostu są bardzo ważne, bardzo ważne rzeczy, których się dowiedziałam i naprawdę z niesamowitymi specjalistami, w bardzo przystępnych, ciekawych formach. No w ogóle sam Brave Camp był w cudownym miejscu, w Mikołajkach, w naturze. No i też poznałam wielu wspaniałych ludzi. I myślę, że to też było bardzo inspirujące i to zostanie ze mną na długo.
Bardzo dziękujemy za te miłe słowa. Jak możemy cię złapać, jeśli chcielibyśmy być na bieżąco z twoim projektem?
Jestem w trakcie zakładania Instagrama, takiego profesjonalnego. Jeszcze tego nie ma, ale pewnie jak ten podcast będzie wychodził, to będzie, więc podlinkujemy wtedy i zachęcam do zostania i też po prostu do kontaktu, do pytania, bo chcę, żeby ten Instagram był potem takim przedłużeniem tych warsztatów, żeby właśnie dziewczyny, czy może też chłopaki, którzy mają pytania, interesują się tematem, mogli bezpośrednio do mnie się udać i zapytać.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Było mi cudownie Cię gościć i mam nadzieję, że jeszcze się w podcaście spotkamy, czy to kontynuacją tego projektu, czy z jakimś kolejnym.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Podcast Uważnie o przedsiębiorczości. Zasubskrybuj i do usłyszenia już wkrótce. A jeśli masz pomysł na własne przedsięwzięcie, zgłoś się do nas na konsultację i dowiedz się, jak możemy Cię wesprzeć. Adres e-mail znajdziesz w opisie. Cześć!